Hejka, nagrywam to drugi raz, więc ym, nie mam już tyle energii, ile miałam pół godziny temu. E, natomiast mam nadzieję, że i tak będziemy bawili się dobrze. Na sam początek zachęcam Was do zaobserwowania się w mediach społecznościowych. Nawet jeżeli chcecie się ze mną tylko kłócić, e, zapraszam na Twittera i na Instagrama. Zwłaszcza, że możecie tam e, znaleźć też fragmenty mojej e, nowej działalności. Otóż zostałam malarką. E, jestem w trakcie lekkiego przemeblowania, więc nie wiem, czy to widać, ale gdzieś tam stoją moje obrazy. I dzisiaj oprowadzę Was po pewnym obiekcie, który stworzyłam w Simsach, a zainspirował mnie do tego pewien incydent, który miał miejsce na Twitterze. Zamierzam deadname'ować ten portal i uważam, że mam do tego bardzo mocne, moralne podstawy. Wrzuciłam taki obrazek, który znalazłam gdzieś tam u siebie na Facebooku. Jeżeli korzystacie z Facebooka, to wiecie, że jeżeli w przeszłości pododawaliście się do różnych grup, to generalnie wasz feed jest chyba miejscem o najwyższym stężeniu cringe'u w ogóle spośród różnych mediów społecznościowych. No i trafiłam na taki obrazek, który uznałam za godny podzielenia się z internautami, ponieważ jest no, taką żenadką na wielu różnych poziomach. Przede wszystkim jest to demotywator robiony na poważnie i przedstawia on osiedle na moje oko na Białołęce albo na Targówku. Znaczy ten, o, to jest dokładnie ten opis, może nie licząc tej ciszy nocnej. Czy jest gdzieś osiedle nierodzinne, na którym mieszkają tylko single i singielki, zamiast placu zabaw jest siłownia pod chmurką, nie ma żadnych szkół ani przedszkoli, nie ma ciszy nocnej, można wpaść do każdego sąsiada na piwo. I dekonstruując to po kolei, to tak jak powiedziałam, no myślę, że na Białołęce albo na Targówku, albo w ogóle w każdym jednym mieście. To zresztą tutaj w odpowiedziach pojawiają się takie komentarze, że to brzmi jak zupełnie poważna reklama patodeweloperki. Ponieważ, co już poruszałam też gdzieś tam w poprzednich odcinkach z tego cyklu, te mieszkania deweloperskie w przeciwieństwie do pełnej bardzo wielu wad wielkiej płyty są budowane w taki sposób, że w ogóle nie są w pobliżu żadnej kluczowej infrastruktury, są zupełnie antyludzkie, więc chyba siłą też rzeczy antyrodzinne. No i myślałam, że wrzucę tego mema tak gdzieś na fali tematu, który podejmowałam wcześniej yy, i na temat którego nagrałam też taki wideo essay, do którego Was odsyłam, czyli do dzieciofobii. No i myślałam, że to będzie super, taka klamra kompozycyjna do tego, do różnych tam jakichś I na Twitterze i tak dalej. No i okazało się, że nie. To wzięło, zostało wzięte całkiem na poważnie i jakby ludzie piszą, niestety, mieszkałbym, marzenie, albo wzięłabym kredyt nawet, jakby girl, nic nie stoi na przeszkodzie. Jedyną ewentualnie rzeczą, która byłaby tutaj trudniej, e, trudna do osiągnięcia, no to jest to osiedle zupełnie bez ciszy nocnej. No ona jest chyba ustalana generalnie jakoś przed, przez administrację, to czy jest przestrzegana, jest już kwestią bardzo indywidualną. Natomiast jeżeli chodzi o to wpadanie na piwko do, do sąsiadów, no to tutaj polecam inny swój wideo essay na temat tego, dlaczego młodzi ludzie popierają różnej maści um, ekstremistyczne ruchy i o tym, jak bardzo potrzebujemy przynależności i nie mamy jej, jak bardzo mamy problemy z nawiązywaniem relacji międzyludzkich i tworzeniem wspólnot. I pomyślałam sobie, że odtworzę takie osiedle, stworzę je, spełnię marzenia wielu osób i to osiedle powstanie w Simsach. Swoją drogą ktoś zapytał mnie też w komentarzu, czy nie chciałabym stworzyć w Simsach wolnej Polski, na co odpowiedziałam, że boję się trochę, że za stworzenie wolnej Polski w Simsach będę siedzieć w wolnej Polsce, ale trochę się do tego szykuję i myślę, że generalnie możemy założyć, że e, twór, który wam zaraz pokażę, istnieje w wesołej, uśmiechniętej, wolnej Polsce. Jako świat, w którym em, takie osiedle bezdzietne, któremu się żadne dzieci nie urodziły, e, e, będzie odpowiednie, no to wybrałam e, tutaj ten świat wyspiarski, aby mieć poczucie takiego jak najsilniejszego odgrodzenia od, od niebezpieczeństw takich jak dzieci. E, no i tak jak mówiłam, trochę, trochę muszę przyznać, że gdzieś tam pomału tworzę wolną Polskę, ale w każdym razie e, tutaj, tutaj jest to nasze osiedle. Jest to osiedle zbudowane naturalnie przez jakąś firmę deweloperską ze wszystkimi tego atutami. I tak, jesteśmy, jesteśmy na wyspie. Jest to sytuacja, która ma bardzo wiele zalet, no bo zmniejsza ryzyko, że tutaj jakieś nam e, dziecko by wzięło, podpłynęło. Najpierw pokażę Wam to wszystko z zewnątrz. Yy, mamy tutaj takie, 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 taką roślinność, która jeszcze dodatkowo gdzieś tam, wiecie, maskuje to miejsce.
Mamy naturalnie e, dowód takiej wyraźnej e, przedsiębiorczości, no po prostu twórców e, tego osiedla, ponieważ mamy dużo przestrzeni reklamowych. Jeżeli chodzi o ten dach, no to tutaj była taka mała wtopa, ponieważ e, nie dostosowało, nie dostosowano materiałów e, budowlanych do warunków atmosferycznych. E, no, co niestety ma też e, wyraz e, tutaj w tych pękających e, ścianach. Generalnie tak sobie wyobraziłam, że gdyby, e, gdyby stworzyć taką reklamę tego osiedla, to wybralibyśmy sobie, oj, żeby nie było widać tego brudku tutaj, to wybralibyśmy sobie yy, i tego dachu, to wybralibyśmy sobie o taki kadr. Tutaj widać silne inspiracje antykiem, ponieważ moim zdaniem yy, yy, antyczni twórcy celowo tworzyli i rzeźby, i architekturę w taki sposób, aby koniec końców ten kolor ustąpił bieli i żebyśmy my, światli ludzie, domyślili się tego, że to jest prawdziwy luksus, a nie jakieś kolorki. No, wyjątkiem jest oczywiście złoto, które można dostrzec w tym ogrodzonku. Tutaj jest parking i tak to wygląda. Ok, to teraz zrobimy sobie spacerek. Więc tutaj jest wejście, mamy jeszcze dodatkowo y, system różnych zabezpieczeń, y, mamy, mamy, mamy y, naturalnie prywatną firmę, firmę ochroniarską, bo wyobrażacie sobie państwową firmę ochroniarską, wyobrażacie sobie, żeby państwo taką firmą ochroniarską było, to, to by nie działało, bo, bo to by konkurencji nie było w ogóle na rynku, więc to bez sensu. Tutaj sobie wchodzimy. Jest sprawdzane, czy oby na pewno nie chcemy wnieść jakichś dzieci. Tu jest list w butelce gończy i wchodzimy sobie na osiedle. Tutaj mamy znowu przejaw przedsiębiorczości, czyli mamy przestrzenie reklamowe. Mamy też sklep. Ja nie wiem, jaki to sklep. Sami sobie możecie powiedzieć, jaki to może być sklep. Ale widzicie, zatrudnienie od razu. Oczywiście nikt, kto tutaj mieszka, nie pracowałby w tym sklepie. To chyba wiadomo, że tutaj pracują osoby raczej zatrudnione na takich stanowiskach nie wymagających pracy fizycznej. Mamy dział najważniejszy. No gdzie by taki, gdzie by, kochani, taki dział mógł powstać na osiedlu dzietnym? To zaraz by zakazali tego chyba. Tutaj mamy skrzynkę taką z niebezpieczeństwem.
Idziemy sobie, mamy ładnie, ładnie udekorowane i dostosowane do przestrzeni drzwi i okna. To wygląda pięknie, że trochę, wiecie, to jest po prostu Wenecja, antyk luksus i paczkomat. Tutaj mamy e, przykład doskonałego wykorzystania e, architektury w taki praktyczny sposób, no bo mamy parter i dwa piętra, więc e, zarazem mamy do dyspozycji więcej mieszkań, jak i po prostu więcej przestrzeni. Mamy też taką opcję dla osoby, która nie mogłaby wziąć, e, taką budżetową, która nie mogłaby wziąć kredytu na no takie sześćset tysięcy, powiedzmy sobie też. E, tutaj są akurat na górze mieszkania bardziej luksusowe. Tutaj są takie bardziej znane z moich poprzednich Simsowych odcinków, chociaż e, możliwe, że jeszcze byłyby podzielone na pół, żeby, wiecie, no więcej osób, na pewno jest spore zapotrzebowanie na tego typu osiedla, po co, po co z tego nie skorzystać. Mamy tutaj znowu e, zmysł przedsiębiorczy, czyli ta przestrzeń jest wykorzystana na różne budki z trunkami, pewnie z jakimiś kebabami, takimi lepszymi falafelami. Tu krzesło ktoś sobie wyniósł, wystawił. Widzicie? Kwit, kwitnie już, kwitnie już, mimo że tylko jedno mieszkanie jest e, e, udekorowane, to już kwitnie tutaj po prostu e, sąsiedztwo. I możemy sobie zwiedzić jedno, jedno mieszkanko, takie specjalnie tutaj dla Was zrobiłam. To też jest mieszkanie, można powiedzieć, pokazowe. To akurat już, no niestety kosztuje bańkę, no ale wiadomo, że na takie mieszkanie trzeba zapracować w życiu, powiedziałabym. To jest takie mieszkanie, że na nie patrzę i ja myślę, że to będą, um, zamieszkają je ludzie, którzy no, jedzą dziczyznę i słuchają, e, i słuchają męskiego grania. I czytają Tokarczuk. I ta książka e, Prowadź pług swój przez kości nieumarłych patrzy, patrzy na tę dziczyznę. I um, tutaj, no wiadomo, biblioteczka, no bo przecież ktoś, kto nie jest oczytany, nie zamieszkałby w takim miejscu. E, mamy globus Polski i dwa pomieszczenia. Tutaj jest e, łazieneczka, funkcja hydromasażu, e, a tutaj jest sypialnia. Oh yeah.
Tutaj z takim baldachimem. I jak się podniesie te rolety, to od razu można sobie wyjść na taki ganeczek tutaj. Mieszkania mają różną wielkość, e, więc też będą dostosowane do zapotrzebowania e, singli, singielek i być może jakichś par, które by się tutaj pojawiły. I tak, oto ono. Oto ono. Więc tak, chciałabym się od Was dowiedzieć, czy chcielibyście zamieszkać na takim osiedlu, czy jesteście e, dzie- dzieciowi. Dajcie mi znać. I jeżeli macie jakieś pomysły, to mi powiedzcie o nich. I bardzo, i to koniecznie proszę Was, powiedzcie mi, co Waszym zdaniem e, powinno być w wolnej Polsce. To jest dla mnie bardzo ważne, bo potrzebuję bardzo inspiracji. Proszę, powiedzcie mi. Pozdrawiam Was i całuję w samo serce.